Pragnę Was przywitać na kolejnym naszym spotkaniu. Kolejny szkic z serii Polska Rosja. Jak zawsze w tym roku, który jest przecież wyjątkowy, do, nawiązuje do daty takiej prawie, prawie daty dziennej, bo mówimy o, spotykamy się na przełomie lipca i sierpnia, czyli nawiązujemy do zdarzeń sprzed stu lat, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Oczywiście, że są to preteksty do znacznie ogólniejszych, a może nawet bardziej współczesnych poszukiwań i przede wszystkim uogólnień, które być może są aktualne, ale zacznę od tego obrazu sprzed, przed stu lat. Wtedy wspominaliśmy o tym, mieliśmy ów kryzys rządowy, który powstał w związku z wizytą w Spa, o czym niedawno mówiliśmy, premiera. Tam nie tylko był premier, był również Roman Dmowski, który był przecież człowiekiem znanym, dużo bardziej znanym na tych salonach europejskich niż Władysław Grabski. Był również hrabia Maurycy Zamoyski. Jest nawet takie niedawno przypomniane zdjęcie, kiedy ci trzej panowie, udając się na te obrady, bardzo śmiesznie wyglądali, bo byli w frakach i w cylindrach, bo to był obowiązkowy strój taki codzienny dyplomatów. Pamiętamy, że wracamy, delegacja rządowa wraca z tego spotkania w Spa upokorzona i w istocie rzecz biorąc postawiona do kąta, bo nawet nikt nie, nie konsultował ze stroną rządową tej propozycji, która była przedstawiona w liście do Georgija czy Cziczerina, skierowanej przez przywódców Antanty jako no, tej, tego wezwania, zaproszenia do rozmów pokojowych, czyli tego pośrednictwa, o, której, o którym mówiliśmy. Pośrednictwa Antanty w zawarciu pokoju z, z państwem, którego nikt nie uznaje, żeby nie było wątpliwości. W dalszym ciągu państwa Antanty nie uznawały Rosji Sowieckiej, znaczy tego państwa, które nawet trudno nazwać, trudno, nawet trudno je nazwać, bo ono nie miało, nie uznawało się za kontynuatora ani za sukcesora Rosji w ogóle jako taki. No i wraca ta nasza delegacja w, ogniu, w, W morzu krytyki. No bo przecież tak naprawdę to dyktat, który wtedy dotyczył naszych warunków granicznych, a także nie tylko granicznych, ale także warunków militarnych, który, który zaakceptowaliśmy. Pamiętajmy, wtedy zaakceptowaliśmy tak formalnie linię Curzona, czyli naszą obecną mniej więcej granicę wschodnią, czyli to jest ten kasus, do którego się później będą odwoływać zarówno państwa zachodnie, jak i Rosja sowiecka. Ten rząd upada, to znaczy Władysław Grabski podaje się do dymisji, jest to rząd przecież prawicowy, jest tworzony jako reakcja Sejmu. Tu rola marszałka Piłsudskiego, a w zasadzie jako naczelnika państwa była bardzo ograniczona, bo był to okres jego wyjątkowej no, deklasacji politycznej, bo klęski, był obwiniany powszechnie za klęski militarne, w ogóle za wywołanie całej tej wojny, y, którą zaczęła wyprawa kijowska, a która wtedy na przełomie lipca i sierpnia wchodziła w swoją najgorszą dla nas, dla nas fazę. I po, jest powoływany w Sejmie, Sejmie takim jak zawsze kłócącym się, jak to w Polsce, rząd y, narodowy, w tym znaczeniu ponad łączący wszystkie partie polityczne. Wchodzi w jego skład, przede wszystkim wchodzą ci sami zresztą politycy, którzy byli w, w większości. Władysław Grabski wchodzi, były premier wchodzi w skład tego rządu, natomiast najważniejszą postacią jest polityk ludowy, znany polityk ludowy Wincenty Witos. Jest szefem rządu, jego wicepremierem, wiceprezydentem, bo tak to się wtedy nazywało, Rady Ministrów, jest socjalista Ignacy Daszyński. Socjaliści stanowili, jak wiemy, dość niewielką frakcję w ówczesnym parlamencie, ale chodziło o to, żeby weszli do tego, do tego rządu, weszły do tego rządu wszystkie siły, przede wszystkim wchodzi, wchodzi narodowa demokracja, która była przecież największą siłą w parlamencie i przede wszystkim tworzy się rząd ludowy. To jest bardzo ważne. Dzisiaj te słowa są wręcz obłożone anatemą, ale wtedy właśnie rola Witosa była, miała być symbol, on miał być symbolem, że polskie, polskie chłopskie społeczeństwo ma swojego reprezentanta, wszystkim premiera, w okresie, w którym no, nawoływano nas do walki. Wtedy pojawiają się te słynne dwie odezwy, odezwa właśnie Odezwa Rady Obrony Państwa, również odezwa naczelnego wodza, trochę wcześniej w tych odezwach jest powiedziane o tym, że nie prowadzimy wojny z Rosją, tylko z narodem rosyjskim, tylko prowadzimy z, narod- z bolszewizmem, zresztą co było dla ówczesnych ludzi zupełnie oczywiste. Nie, nikt nie utożsamiał Rosji z bolszewizmem, bolszewizm był jej wrogiem. Natomiast ten wątek, który dzisiaj chcę uwypuklić, a dotyczy właśnie relacji polsko-rosyjskich, szeroko rozumianych, wiąże się z pewnym wydarzeniem, które też nie jest tak zbytnio przypominane w naszej historiografii. W skład Rady Obrony Państwa wchodziło tam trzech przedstawicieli wojska, trzech przedstawicieli rządu, dziewięciu posłów. Jednym z tych, to byli ważni posłowie, jednym z nich był oczywiście Roman Dmowski, autentyczny lider parlamentarny. I on w momencie stawiano, tam stawiany jest wniosek na Radzie Obrony Państwa, żeby, no żeby, żeby odwołać, odwołać Józefa Piłsudskiego z roli naczelnego wodza i jego obrona, a są protokoły z tego, z tego posiedzenia, no nie jest zbyt budująca. Zresztą ostatecznie politycy, którzy się uczciwie, szczerze nienawidzili, tam nikt nie ukrywał swoich niechęci. Dzisiejsze tam nasze znane nam z mediów popisy tak zwanego popisu, czyli potyczki słowne między politykami tych dwóch głównych partii, czyli PiSu i antypisu, no to są dość no, eleganckie, eleganckie debaty na tle tego, co wówczas padało w Sejmie, w jaki sposób ludzie do siebie się odnosili. Ale co najważniejsze, ten wniosek o odwołanie Piłsudskiego był, no, był nawet sugestią ze strony naszych aliantów. Pamiętamy, że misja wojskowa, która państw Ententy, która wtedy została wysłana do Polski, no miała, nie tylko miała na celu rozeznanie, co, co tutaj jest, w ogóle na czym polega ta wojna, ale przede wszystkim miała na celu taki ukryty cel, to nie jest tajemnicą, to już, żeby zmienić naczelnego wodza albo na któregoś z uznawanych generałów z państw, przez państwa Ententy. Wiadomo, że najważniejszym generałem, zresztą naczelnym wodzem, bo przecież Piłsudski w osiemnastym roku był uzurpatorem, bo naczelnym wodzem był przecież Józef Haller, dowódca tej, był Komitet Narodowy Polski, który sprawował nadzór polityczny, no, kuratelę nad wojskiem, tak zwaną Błękitną Armią tworzoną we Francji. On był tym naczelnym wodzem Wojska Polskiego. No i to tą funkcję szkoda, że utracił, bo był przede wszystkim kwalifikowanym dowódcą. To prawda, że że stopień generalski dotrzymał dopiero w czasie wojny, no ale miał za sobą przede wszystkim przygotowanie merytoryczne do tej roli. Nie był politykiem, no więc, a, a tacy ludzie z reguły przegrywają w, z politykami, którzy noszą mundury i udają, udają wojskowych. No i ten wniosek, który miał na Radzie Obrony Państwa na celu zmianę w funkcji naczelnego wodza, on w końcu ostatecznie chyba słusznie, bo w tym momencie nie należało tego robić, on upadł. Natomiast po tym Roman Dmowski wyjeżdża z Warszawy, jedzie do Poznania i wtedy pojawia się ta słynna fronda. Tak, tak, to jest właśnie równo sto lat temu. Wtedy nam groził rozpad. Rozpad państwa, bo Wielkopolanie, czyli cała, cały były na zabór, zabór pruski opowiedział się w istocie rzecz biorąc, no, najoględniej mówiąc, w opozycji do tej wojny, którą wywołała Warszawka. I groziło nam ogłoszenie secesji, secesji, czyli odłączenie się państwa od państwa, od państwa, którego trzon stanowiła kongresówka, odłączenie się tych ziem zachodnich, czyli miał być zresztą tworzony, zresztą Roman Dmowski tego nie ukrywał, że po to wyjechał do Poznania, bo liczono się tym, że Warszawa upadnie i razem z Warszawą upadnie rząd ten postniemiecki, który był w... tak postrzegano. Pamiętajmy, że my dzisiaj bardzo podkoloryzowaliśmy ówczesny świat, nawet nie używamy ich, nich słów, które wtedy były rzeczą, były codziennością. Ten Sejm, który wtedy w Polsce rządził, był bardzo dziwny, bo on się składał z posłów, którzy zostali wybrani w bezpośrednich wyborach, ale te wybory były tylko w zasadzie na terenie kongresówki, częściowo na terenie Galicji Zachodniej, natomiast na terenie zaboru pruskiego w ogóle wyborów w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nie było. Pan przypomnę, że zwołanie Sejmu nastąpiło w, w zasadzie tuż po, po listopadzie, w zasadzie formalnie rzecz biorąc to było, to, to miało miejsce w, jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Sejm się zebrał, ten pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, na samym początku wygrała, pamiętamy, że zwycięzcą była Narodowa Demokracja i partie, a dru-, na drugim miejscu partie chłopskie, socjaliści Ten, no, ten matecznik polityków, który dzisiaj najczęściej patrzył na nas z pomników, uzyskał, o ile sobie przypomnę, jedenaście procent głosów, czyli śladową, śladowy udział w parlamencie. Ważne, że ale w skład tego parlamentu weszli wszyscy posłowie, no prawie wszyscy polscy posłowie do Reichstagu, tego, którego już nie było, czyli do parlamentu Cesarstwa Niemieckiego i do Rady Państwa, czyli do parlamentu austro-węgierskiego. Tam uważano ciągłość, że mandatu politycznego, zresztą pamiętajmy, zarówno Daszyński, jak i Witos byli parlamentarzystami austro-węgierskimi. My teraz silnie przeciwstawiamy w naszej historycznej wizji tamtych lat czas po jedenastego listopada i przed jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Współcześni nie dostrzegali tej różnicy w sposób w ogóle istotny. Ważne jest to, żebyśmy zauważyli, że groziła nam wtedy fronda, podział, że oddzielenie się zachodniej części Polski. W Poznaniu miał powstać rząd, który miał zastąpić rządy w Warszawie. Przeciwstawił się temu w sposób skuteczny, wręcz prosząc o nieogłaszanie tego aktu właśnie Wincenty Witos, który pojechał do Poznania negocjować z tamtecznymi politykami. Tam była jeszcze tak zwana Rada Ludowa, ciągle już formalnie chyba nieistniejąca, natomiast ciągle, ciągle ważna, czyli dowództwo powstania wielkopolskiego. Tam byli też dowódcy wojskowi, którzy się sprawdzili jako, jako nie tylko w polu, ale także jako, jako dowódcy większych operacji. Tam posta- postacią, która, no był to wszyscy generałowie byli w istocie przeciwnikami Piłsudskiego, nie uznawali go w ogóle za, za, za partnera, przecież nigdy nie był nawet oficerem, miał taki jakiś tytuł, stopień brygadiera armii austriackiej, nie, co, który, nie przechodząc żadnej, nie tylko nawet służby wojskowej, nie szkoły oficerskiej, ale nawet służby wojskowej. Tam był taki generał znany, potem przed wojną bardzo jego, bardzo jak wszyscy, którzy byli, którzy, którzy nie byli pół, z grupy chłopców komendanta, był represjonowany. On życie akurat zachował. Był to generał Dowbor-Muśnicki, były generał armii carskiej. To jest dowódca wojska polskiego, które powstało, tak zwanej Armii Wielkopolskiej, no, który wygrał Tak, wygrał, zorganizował i wygrał Powstanie Wielkopolskie. On był kandydatem na naczelnego wodza, on miał zastąpić, był jednym z tych kandydatów, którzy mieli zastąpić Piłsudskiego w tej roli, no, w której, no, która przed stu laty, czyli na przełomie lipca i sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, no, była, była stanem katastrofy, katastrofy państwa, katastrofy armii, w ogóle katastrofy pewnej mm, wizji, no przecież w końcu nie mającej dwóch lat, wizji państwa, które, no, które no, tak obrazowo mówiąc, zaczęło się rozpadać. No, wielka za-, zasługa Wincentego Witosa, że tą formalną frondę Wielkopolski i Pomorza udało się wręcz wyprosić, żeby jej nie było w tamtym momencie. Nie powstał też konkurencyjny rząd w, w Poznaniu. Jeszcze byliśmy przed tym wydarzeniem, które, które dzisiaj, dla których symbol, dla którego symbolem jest piętnastego sierpnia, o tym powiem oczywiście później. Dlaczego to jest ważne z perspektywy stosunków polsko-rosyjskich, ówczesnych i, no i częściowo obecnych? Bo wtedy ta nasza wojna, zostaliśmy oszukani w tej naszej pokrętnej polityce w stosunku do Rosji sowieckiej, czyli do bolszewików, przez samych bolszewików, którzy na początku no, proponowali nam pół roku wcześniej pokój. Pokój znacznie na korzystniejszych warunkach niż uzyskaliśmy w, po, w, po, w Rydze w dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, czyli w wyniku tej wojny, która była przecież gigantycznym wysiłkiem zarówno materialnym, jak i, no i krwawym dla nas. Mogliśmy przyjąć wtedy warunki, oczywiście tak, graniczne, żeby nie było wątpliwości, korzystniejsze od tych, które później w niejako w zwycięskiej wojnie udało nam się uzyskać. Dlaczego nie przyjęliśmy tych warunków w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na, na samym początku roku? No teraz wiemy, że zabroniono nam tego. My tak trochę udajemy zawsze jakieś takie supermocarstwo, nie chcemy przypominać, że byliśmy w bardzo istotny sposób ograniczeni w swojej suwerenności. Państwa Antanty nie chciały żadnych układów z państwem bolszewickim, ciągle wierząc w to, że Rosja odrodzi się.
I stawiały dwa warunki: żadnych rozmów dyplomatycznych zmierzających do wzajemnego uznania, żadnych traktatów o charakterze międzynarodowym, nikt tych traktatów nigdy nie uznał. Nasz pokój ryski nie został uznany jako część prawa międzynarodowego, chociaż ambasador, Rada Ambasadorów zatwierdziła tę granicę. Tu taki szczegół. Wtedy obowiązywał artykuł osiemdziesiąty siódmy Traktatu Wersalskiego, gdzie było powiedziane, że wszystkie granice państw niewyznaczone bezpośrednio traktatem będą określone przez taką Radę Ambasadorów, czyli taki organ tych głównych państw sprzymierzonych i stowarzyszonych, czyli faktycznie wtedy jeszcze w tym towarzystwie były Stany Zjednoczone, które, jak wiemy, za chwilę się z tego wycofają przez brak ratyfikacji traktatu wersalskiego przez, przez parlament amerykański. To było takim większym, jednym z większych no, katastrof no, takich osobistych również ówczesnego prezydenta Thomasa Woodrow Wilsona. I y, państwa te, zwłaszcza Francuzi, którzy bardzo liczyli na, ciągle uznawali istnienie państwa rosyjskiego i uważali, że Polakom żadne z tych państw, tych, tych małych państw, tak nas nazywano, po pierwsze mają nie doprowadzić do żadnej, żadnego politycznego i polityczno-prawnego kompromisu, czyli wzajemnego uznania, czyli mają nie uznawać Rosji bolszewickiej, bo jest to, są to uzurpatorzy, i po drugie mamy nie przekraczać tak zwanych granic uzasadnionych. Cały czas Zachód nigdy tego nie ukrywał, że Polskę podmowano jako mniej więcej w takim układzie wschodniej granicy, który znamy obecnie, że wszystko to, co było poza tą granicą, nie uznawano za polskie roszczenia, że nie objęte polskimi roszczeniami. My tam sobie to tłumaczymy różnego rodzaju wspomnieniami o zaborach, tego nikt, nikt to nie interesował. Pamiętajmy, że to jest prawo, prawo międzynarodowe. Tę granicę wyznaczał Kongres Wiedeński sprzed nieco ponad stu lat wtedy, bo już, czyli już wtedy, teraz już dwieście, gdzie granice Królestwa Polskiego były niekwestionowane i na wschód od linii Bugu nie, nie było państwa polskiego w żadnym tego słowa znaczeniu. I zresztą za, państwa te tak zwane zachodnie demokracje nigdy nie popierały naszych roszczeń, w tym w stosunku co do tamtych terenów. I, i musieli, dlatego musieliśmy się zgodzić, dlatego Premier Grabski w Spa zgodził się na to, że nasza granica będzie właśnie na linii owego lorda Curzona, o której wspominaliśmy. Dlaczego to jest ważne z tej perspektywy? Bo przecież ta wojna była wojną ostatecznie militarnie wygraną. I złamaliśmy zalecenie, które dała nam, no, oględnie mówiąc, Antanta, bo po pierwsze doprowadziliśmy do rozmów o charakterze prawnym, zawarliśmy pakt, y, układ pokojowy, wzajemnie uznaliśmy się dyplomatycznie, ba y, sięgnęliśmy po ziemię, które państwa zachodnie nie uważały za część naszej, naszej schedy, do której możemy sięgać. Dlaczego to z perspektywy naszej ważne? To był najważniejszy sukces. Tak, proszę Państwa, to był zupełny sukces bolszewików, bo on został, zosta- to państwo zostało uznane przez jedno duże państwo wschodniej Europy, bo przedtem zostało uznane i przez Litwę, i przez Łotwę, i przez Estonię, ale te państwa znowuż nie były uznawane przez państwa zachodnie. Natomiast Polska była państwem uznanym, no, podpisywała traktat wersalski. Więc było to, był to wielki sukces polityczny bolszewików, że ktoś ich uznał i tym ktośem była państwo istotne. Oczywiście bolszewicy byli gotowi zapłacić bardzo wiele za to uznanie. Słusznie wtedy zwracano uwagę, że bolszewicy z chęcią podzielą się terytoriami innych państw za to, tak, tak, państw, innych państw, które mogły w tym miejscu powstać, zresztą później powstały, bo to były terytoria dzisiejszej Ukrainy, czy dzisiejszej Białorusi, czy dzisiejszej Litwy. Tych państw też nie było, nikt ich nie uznawał. No, może z wyjątkiem Litwy, ale ono już istniało i istniało to państwo, może, nie, może w sensie prawnym, a wszystkim istniało w relacjach z bolszewikami, bo, co bardzo ważne, bolszewicy umieli się z nami, umieli się dzielić cudzą ziemią i cudzymi terenami w zamian za owe uznanie. Byli praktykami, byli, to, to mieli tę kompetencję, która jest bardzo ważna w polityce, czyli umiejętność y, wy, zgody na czyjeś warunki po to, żeby te warunki później złamać, ale uzyskać dzięki tej zgodzie to, czego, czego ktoś inny nie chciał nam dać. I gdyby, gdyby ta wojna Ta wojna dwa tysiące dwudziestego roku nie wybuchła, przecież ona nie musiała w tym kształcie zakończyć się pod Warszawą, no, na granicy naszej katastrofy, bo przecież to była, wbrew temu, co się dzisiaj twierdzi, to było pokłosie naszej wyprawy kijowskiej, bo w takim stanie takich niemrawych wojenek to tam byliśmy już cały, przez cały rok dziewiętnasty, przy czym większość tego czasu tej wojny na tym tak zwanym froncie polsko-bolszewickim tak naprawdę to nie było. Wojna zaczęła się wtedy po wyprawie kijowskiej. Dała, to był bardzo dobry pretekst, żeby nas postawić no, w tej sytuacji, w której sami się niechcący, chyba nie było to przecież naszą, naszym celem w tej sytuacji, w której znaleźliśmy się. I efektem tego, tej wojny będzie uznanie państwa bolszewickiego. Później powoli zacznie być uznawane przez inne państwa, najpóźniej, stosunkowo późno będzie uznawane przez Stany Zjednoczone, bo dopiero w latach trzydziestych. Ważne jest to, że gdyby w tym czasie bolszewicy nie zostali upodmiotowieni, ciągle by żyła idea, która łączyła państwa zachodnie, idea powrotu do grona państw europejskich Rosji, tej prawdziwej Rosji. Gdyby udało się jej zmartwychwstanie, wtedy udało się to zmartwychwstanie, nie byłoby późniejszego czasu, nie byłoby, nie byłoby Katynia, nie byłoby ludobójstwa, głodu na Ukrainie, nie byłoby kolektywizacji, nie byłoby też tego, co, co nas bezpośrednio dotyczy, czyli ludobójstwa Polaków zamieszkujących tereny, które były za granicą polsko-sowiecką. Bo pamiętamy, była taka słynna akcja przeciwko mniejszości polskiej, tak nawet była taka miejsc, taka region nazywany Marchlewszczyzną od, od, od nazwiska Julian Marchlewski, gdzie w wyniku pod koniec lat trzydziestych, ale jeszcze przed wojną, wymordowano kilka, ponad sto tysięcy Polaków, dlatego że byli Polakami zamieszkującymi tereny już państwa bolszewickiego. Szkoda, że wtedy, wtedy wdaliśmy się w tą wojnę. Nikt nie chce patrzeć na wojnę dwudziestego roku jako wojnę, którą my chcemy upatrywać jako sukces. Była militarnym sukcesem i naszą klęską, bo jednak w jej wyniku bolszewicy stali się jedynymi reprezentantami Rosji. Już nie było tamtej Rosji. Już stroną dla ówczesnego świata byli bolszewicy. A co przynieśli ze sobą, no to się dowiem, dowiemy bardzo szybko, a przecież największe katastrofy pojawią się dopiero Na, w latach trzydziestych w wyniku polityki kolektywizacji, polityki masowego ludobójstwa, w tym nie tylko nas, ale, ale skala nieszczęścia, skala te morze łez, które trzeba było wylać, które w zasadzie do dzisiaj jeszcze pieką w oczach, są, jest czymś nieporównywalnym. Nigdy, w żadnym wariancie. I to zadaje kłam wszelkim pseudoteoriom naukowym, które na ten temat się głosi. Jakakolwiek Rosja by była, ta carska, czy demokratyczna, czy republikańska, nigdy by, nigdy nie była i nie, nie byłaby w niczym podobna do tego piekła, który stworzył bolszewizm, którego również ofiarami jesteśmy my, w jakimś sensie również do dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę.